Jedną z takich rzeczy, która najbardziej wstrząsa opinią y, krytyków Kościoła, y, jest Komisja Majątkowa, która u samego progu niepodległości naszego kraju po osiemdziesiątym dziewiątym roku, no tak.
Tak, chodzi o rewindykację, o rewindykacje historyczne. I ja przyznam, że byłam w tą sprawę dosyć mocno zaangażowana z racji y, pracy, y, którą wykonywałam w swoim czasie jako Rzecznik Praw Obywatelskich. Ale o, jestem głęboko przekonana, że w roku dziewięćdziesiątym drugim bodajże to y, wtedy, kiedy u progu y, zmian transformacyjnych Komisja Majątkowa została powołana, wtedy było wszystko w porządku. I y, absolutnie nie ma, jeszcze nawet też jako rzecznik, ja pamiętam, była jakaś taka sprawa seminarium wyższego czy niższego, seminarium duchownego we Włocławku, w którym ja jakoś, jakby to powiedzieć, jako rzecznik do, do restytucji przyłożyłam rękę, na to, za co nawet otrzymałam podziękowanie władz kościelnych. Zresztą akurat uważałam, że oni mieli absolutnie rację, bo im zabrali i, no i później oddano. Tylko na czym polegał problem? W, w momencie, kiedy powstawała Komisja Majątkowa, myśl była taka, co wzięto bezprawnie, należy oddać. W porządku. Początkowo komisja miała działać przez dwa lata. To było dosyć krótko, no ale niechby zarejestrowała przez dwa lata pretensje, a później dalej by oddawała te, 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 te majątki. Tak naprawdę komisja działa lat, działała lat dwadzieścia dwa, czyli dziesięć razy tyle, na, na ile została powołana. I co się działo w czasie jej y, trwania? Po pierwsze, zaczęto później oddawać nie tylko to, co wzięto, ale zaczęto restytuować w odpowiedniku, w zamienniku. No bo nie można było oddać w naturze, bo już coś tam na tych gruntach pobudowano, coś zrobiono. Jeżeli przechodzimy na zamiennik, no to wtedy kluczową postacią staje się biegły, który musi wycenić, czy dany kawałek gruntu jest tyle samo wart, co ten kawałek gruntu, który chce się oddać. I co się stało przy tego rodzaju operacji? Mianowicie państwo polskie zawsze było biedne i zawsze było dość nieporządne. W związku z tym chętnie przystało na propozycję złożoną ze strony kościelnej, że wyceny i od, będą dokonywali biegli finansowani przez stronę kościelną. No ja przepraszam, no i to, na to są dokumenty. To jest skandal. No bo oczywiście ten, kto płaci, ten wymaga, ale to jest jeszcze mało.
Więc to już jeden był problem, że w ciągu trwania Komisji Majątkowej jakoś tak gładko z tego modelu czysto restytucyjnego przeszło się na model w odpowiedniku. Ale jeszcze się zdarzyły dwa, dwie okoliczności w tak zwanym międzyczasie. Mianowicie nastąpiło, kiedy zaczynała się ta cała akcja, zwracało państwo to, co wzięło. W międzyczasie powstały gminy, jednostki samorządu terytorialnego, które zostały uwłaszczone, którym dano mienie państwowe. Prawda, że zastrzeżono, że jest możliwe, że będą pretensje kierowane do gmin ze strony Kościoła. Tym niemniej trudno się dziwić, że kiedy gminy powstały, to wcale nie były chętne do dowiedzenia się czy zorientowania, i to jeszcze po dwudziestu paru latach, że kiedy one mają jakieś plany czy, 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 czy nadzieje związane z jakimiś kawałkami ziemi, że później się okazuje, że to, co jest niby ich, okazuje się, że tak naprawdę wcale nie jest ich, tylko to trzeba oddać. Gminy zaczęły gorąco protestować jako uczestnicy postępowania przeciwko tego rodzaju działaniom. I teraz nie było żadnego organu, który by tego rodzaju pretensje mógł rozstrzygać. Dlatego, że działania Komisji Majątkowej były, nie podlegały drodze sądowej. I tutaj kolejny problem, dlatego że w międzyczasie, w dziewięćdziesiątym siódmym roku weszła w życie konstytucja. Konstytucja jak byk w, w generalny sposób stwierdza, ochrona własności podlega drodze sądowej. I niejako ta wrastająca w, w działalność Komisji Majątkowej konstytucja pozostaje w pełnym przeciwieństwie z istniejącą praktyką w odniesieniu do Komisji Majątkowej. Ale to jest jeszcze mało, bo jeszcze problem polegał na tym, tak mówimy o właśnie o pewnej usłużności działania polskich organów państwowych. To jest prawda, że decyzje Komisji Majątkowej nie podlegały zaskarżeniu sądowemu. Czy ma się oddać, czy nie ma się oddać, to miało być specjalny organ, specjalny tryb, wszystko w porządku. Natomiast z tego wcale nie wynikało, że jeżeli oddawało się nieruchomości, na których były posadowione na przykład budynki, w których mieszkali najemcy, użytkownicy, dzierżawcy, osoby prywatne, które zamieszkiwały w tych budynkach na podstawie umów zawartych z dotychczasowymi dysponentami tych nieruchomości, jest oczywiste, ale to zupełnie oczywiste, że akurat pretensje tych ludzi podlegały ochronie sądowej. I proszę sobie wyobrazić, że orzecznictwo sądowe zarówno Naczelnego Sądu Administracyjnego, jak i sądów powszechnych no, przeszło nad tym do porządku dziennego i w rozszerzający sposób zinterpretowało wyłączenie kontroli sądowej decyzji Komisji Majątkowych, rozszerzając to wyłączenie również na pretensje tych osób. I ja uważam, że akurat tutaj, w tym punkcie, to jest ogromny grzech władz kościelnych, dlatego że dopuścił do skrzy- ogromnego skrzywdzenia ludzi, którzy mieszkali w domach, w, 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 zresztą to było wielokrotnie pokazywane w różnego rodzaju programach, dlatego że ich po prostu puszczono z kwitkiem i to tylko dlatego, nie dlatego, że prawo ich nie chroniło, dlatego, że prawo zinterpretowano tak, by ich nie chronić. I znowu dla mnie, jako dla prawnika, to jest bardzo przykre, bo gdyby ci ludzie poszli z tym do Strasburga w odpowiednim momencie, ja nie wątpię, żeby wygrali, tylko że oni byli, znaczy tak byli przekonani, że ich pretensje nie mają szans i co więcej, byli umacniani w tym przekonaniu ze strony wielu czynników oficjalnych, że rzeczywiście do tego Strasburga nigdy nie poszli. I to jest jeden nurt oceny spraw związanych z Komisją Majątkową, ale jest jeszcze drugi. Już pod sam koniec funkcjonowania Komisji Majątkowej zapadły orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego stwierdzające nieprawidłowość, przynajmniej w tej końcówce dokonanych podstaw prawnych dokonywania tych restytucji. I znów zabawne, chociaż nie wiem, czy to jest zabawne, może raczej to jest smutne. Ja się, ja powiedziałam, że ja jestem skłonna się założyć, że po tych wyrokach Trybunału Konstytucyjnego, jakkolwiek istniała prawna możliwość upominania się zwłaszcza przez gminy w stosunku do Kościoła, czy osób prawnych Kościoła katolickiego, który otrzymał te nieruchomości, otrzymał nieruchomości, domagania się restytucji, że nie będzie, mówiłam, nie będzie żadnego, ale to żadnego podniesienia roszczenia. Dlaczego? Znów pewnego rodzaju wewnętrzna skłonność, no to się graniczy z, z parafią, boją się nacisku i takiego efektu mrożącego adresowanego pod adresem, o to gmina musi żyć ze swoimi sąsiadami. I ja to nawet rozumiem. Tyle tylko, że niech mi nikt nie tłumaczy, że akurat pewien oportunizm, który tutaj można zauważyć, wyrażający się w tym, że nie chce się korzystać ze swojego prawa, jakkolwiek ono istnieje, że ten oportunizm jest czymś, co można by z prawnego punktu widzenia powitać jako coś niesłychanie korzystnego czy, czy, yy, czy godnego poparcia. No i to tak w tym przydługim trochę wywodzie wygląda z mojej przynajmniej strony sprawa Komisji Majątkowej, która jako żywo, której dzieje nie przynoszą chluby historii roszczeń majątkowych Kościoła, ani nie przynoszą chluby organom państwowym, które to załatwiały. Podkreślam, na początku było wszystko w porządku. Nie wiem, dlaczego sprawę słusznych restytucyjnych roszczeń rozmyto w powodzi aspiracji, yy, pazerności, yy, przekrętów i niechęci do posługiwania się prawem we właściwy sposób.
No to z pewnością jest jedna z najciemniejszych kart tych relacji państwo-kościół.
I tak, to jest, to jest do, do, i to bardzo nie, tak, i to i właśnie przeciwko tego rodzaju postawom sądów, również tych sądów, które na przykład orzekają w kwestii naruszenia y, karnych, które naruszają, orzekają w kwestiach, y, te, które się trafiają, y, uszczerbku dla uczuć religijnych, to się przeciwko temu właśnie to, to, to zwraca się ta krytyka, o której mówię.
Tak, bo to wszystko jest ogromnie nadużywane, nawet jeśli ma jakieś, tak, jakieś tam
Tak. Ma racjonalne jądro, ale to racjonalne jądro wyraża się w tym, że my nie potrafimy jako uczestnicy dyskursu y, społecznego, jako osoby korzystające z prawa, nie potrafimy zastosować się do arystotelesowskiej zasady złotego środka. My chcemy usilnie, zero-jedynkowo, albo, albo. Natomiast proporcjonalność działania, pójście środkiem, to jest coś, co wymaga ważenia, wobec tego wymaga zaangażowania własnej, własnego zdania, żeby móc uzasadnić wybór. A to, to, to już nie. My wolimy, żeby kto inny za nas pomyślał.